No hello, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jozin Studio, a dzisiaj czwarty odcinek ze skrypta. Tym razem zajmiemy się zdarzeniami, które będą powtarzać się co jakiś konkretny czas, oraz w drugiej części odcinka przejdziemy do tego, jak zrobić cooldown na przykład na komendę kit. Będzie to prosta, aczkolwiek skuteczna i wydajna metoda, którą mam nadzieję, że uda mi się dobrze wyjaśnić i zaprezentować. Także możemy przechodzić do sedna, bez owijania w bawełnę. Ja jeszcze tylko zobaczę, czy to się nagrywa. Dobra, nagrywa się. Także piszemy. Najpierw zrobimy sobie konkurs. I teraz tak, jak to będzie wyglądać? Zrobimy sobie coś takiego, że co jakiś tam konkretny czas będzie się odpalał konkurs, który można też odpalić poprzez komendę manualnie. I dodamy sobie jeszcze taką opcję, że jeżeli konkurs przez dłuższy czas nie będzie, nikt nie przepisze tego kodu z konkursu, to po prostu go usunie i za podany czas wystartuje nowy. Także zacznijmy sobie pisać. Najpierw zrobimy sobie w opcjach delay. Ja tutaj ustawię 5 sekund, żeby pod testowanie. Oczywiście tam potem można sobie zmienić na 60 sekund czy coś. I zrobimy komendę, powiedzmy konkurs, która będzie nam to wszystko handlowała. Nie handlowała, tylko... No właśnie, miałem sprawdzić tłumaczenie słowa to handle i nie sprawdziłem. Także sprawdzę teraz. Zajmować się? No dobra, która <laughs> będzie zajmowała się, nie wiem czym w sumie. Generalnie ta komenda będzie startowała konkurs.
I zrobimy to sobie tak. Oczywiście ja nie daję żadnych argumentów, tak jak z ostatnich odcinków mogliście się zresztą nauczyć, jak się robi komendy. Nie daję żadnych argumentów, bo nie będę żadnych potrzebował. Wy oczywiście możecie sobie jakieś dodać, jeżeli będziecie potrzebowali na przykład konkurs start, konkurs stop, konkurs info, coś w ten deseń, no nie? Tak, i zrobimy sobie to w taki sposób. If konkurs code is not set. Konkurs code to test. Musiałem chwilę pomyśleć. Dobra, także co tutaj zrobiliśmy? Dobrze, przepraszam was, ale musiałem sobie ściszyć trochę muzykę, bo jednak była trochę za głośno u mnie. Tak, czyli co tutaj sobie zrobiliśmy? Zrobiliśmy sobie prostą metodę, która będzie nam sprawdzała, czy konkurs trwa, czy nie. Działa to mniej więcej na takiej zasadzie, że w momencie, w którym konkurs trwa, jest ustawiona zmienna pod kod z kodem. Jeżeli ktoś wpisze ten kod na czacie, to będziemy po prostu czyścić zmienną tak, żeby nic w niej nie było, będzie po prostu null. Oczywiście ja tutaj ustawiłem test w normalnych takich skryptach pod konkurs. Ustawiłoby się jakąś mechanikę generującą losowe liczby i liczby i cyfry. <laughs> Losowe cyfry i litery, ale nie o tym jest ten odcinek. Dobra, no i jeżeli jest ustawione, to cyk, a jeżeli nie jest ustawione, no to wysyła, że konkurs już trwa. Dzięki tej metodzie nie musimy sobie na przykład ustawiać dodatkowej zmiennej, która byłaby booleanem i mówiła nam, czy konkurs jest false czy true. Takie tam uproszczenie, powiedzmy. Teraz ustawimy sobie event on chat, który możecie znać z trzeciego odcinka chyba. I to będzie łatwe. If message is konkurs code, broadcast, powiedzmy tutaj player 7 wygrał, super konkursik.
Dobrze, i oczywiście clear konkurs code. Także ustawiliśmy sobie metodę onChat. If message is konkurs code, message to jest wiadomość, którą gracz wysyła. Broadcast to znacie, give player one dirt named super VIP, no po prostu daje dirta z taką nazwą. Możemy też ustawić lore w taki sposób. To by była druga linia, trzecia linia. Możemy też dodawać enchanty i czyścimy sobie potem tą naszą zmienną, żeby nie można było dalej wpisywać kodu. Dlaczego nie musimy zabezpieczać tutaj dodatkowo, czy kod jest ustawiony, czyli nie musimy robić if konkurs code is set? No bo jeżeli konkurs kod jest, nawet jeżeli konkurs nie trwa, to konkurs kod jest null, a wiadomość, którą gracz wysyła, nigdy nie będzie nullem. Także możemy sobie zostawić to w taki sposób i przejdźmy teraz do zapisania, żeby się te zdarzenie powtarzało, żeby nam ten konkurs powtarzał co jakiś tam czas. Czyli robimy to tak. Every i tutaj dajemy sobie naszą zmienną delay. Every delay. Delay w opcjach to jest zmienna czasowa. Ona jest ustawiona na 5 sekund. Jeżeli byście chcieli to zrobić inaczej, czyli ustawić jakąś stałą wartość, to ustawiacie 1 seconds albo 1 minutes. Skoro to jest już zdefiniowane jako zmienna czasowa, to nie musimy nic dodawać. Teraz tak, every. Przez chwilę miałem rozkminę. Every delay i teraz ma nam wykonywać tą, no. Tą ma nam wykonywać, ale tylko jeżeli konkurs już jeszcze nie trwa. Czyli if konkurs code is not set. Dobrze. Tutaj sobie od razu dodajemy else. Jeżeli konkurs kod nie jest ustawiony, każe konsoli wykonać komendę konkurs. Dlaczego robię to przez komendę?
Normalnie pewnie zrobiłbym to przez funkcję, ale nie omawiałem jeszcze funkcji, to po pierwsze, a poza tym to jest dosyć krótki skrypt, dlatego też nie widzę sensu zbytnio kombinowania tutaj z funkcjami. Dlatego zostaniemy po prostu przy tym, że to będzie zrobione w komendzie, a komenda jest po to, żeby można też było manualnie to odpalić z poziomu gry. Dobrze. Sprawdzam cały czas te nagranie jakoś tak, bo mi już dwa razy nagranie wywaliło, trzeci raz teoretycznie ten odcinek nagrywam. Dobra. Else, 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 else. Co teraz? No i dobra, jeszcze musimy sobie dodać, żeby ten konkurs po jakimś tam czasie nie wpisywania tego kodu przez graczy, żeby on się anulował i żeby jakiś inny się startował. Zrobimy sobie to w dosyć łatwy sposób, bez ustawiania żadnych timerów. Zrobimy sobie to po prostu tak, że będzie zliczać liczbę konkursów, jakie mogłyby się wydarzyć w tym czasie. Jeżeli pominie 3 konkursy, to automatycznie anuluje konkurs, który trwa i wystartuje nowy za ten czas, który jest ustawiony tutaj. Czyli ustawiamy sobie nową opcję max skipped, ja to tak sobie nazwę i ustawię to na 3. Else ustawimy sobie też variables konkurs skip na 0, żeby móc sobie tutaj bez kombinowania od razu to zaimplementować. Dobrze, no i to powinno nam zadziałać. Co tutaj robimy? Dodajemy 1 do konkurs skip za każdym razem, za którym wywoła się ten timer. Jeżeli konkurs skipped jest większy niż max skip minus 1, to ustawia nam konkurs skip na 0 i wysyła broadcastem, że anulowano konkurs. Jeszcze musimy sobie dodać, żeby clearowało konkurs kod. Dobrze. A, no tak, bo mamy F1. Konkurs raz to. Wygrał super konkursik. Ok. Kolejny i teraz sobie poczekamy, czy nam to anuluje.
Anulowało konkurs, jak wpisujemy, to nie działa. Ok, to też działa. Przez komendę też działa. Dobrze. Także ten temat można już zamknąć i możemy przejść do cooldowna. Ja sobie wyłączę ten skrypt, żeby nam nie spamował podczas odcinka. I teraz tak, cooldown zaprezentuję na przykładzie, powiedzmy, komendy kit. Przepraszam za te cięcia, ale naprawdę już mam jakieś ściny umysłowe. Zdarza się czasami. <laughs> Dobra, w każdym razie command kit trigger, znowu oczywiście bez argumentów, bo nie potrzebujemy. Zrobimy sobie tak, ustawimy sobie w opcjach cooldown na powiedzmy 10 sekund. Jeżeli chodzi o opcje i zmienną góry, to chyba wystarczy. I teraz robimy sobie tak, if kit cooldown player is not set, set kit cooldown player to now, give player one dirt named. Oczywiście super vipowski itemek. Pay to win. Dobrze. I co my tutaj robimy? Teraz tak, ustawiamy sobie tutaj, znaczy nie ustawiamy sobie, tutaj sobie ustawimy kit cooldown player na dzisiejszą datę. Player to jest oczywiście zmienna, player z tymi tymi, nie zapomnijcie. Czyli jeżeli ja wpiszę komendę kit cooldown.jozinstudio, a jeżeli na przykład Kozaczek, który was oczywiście pozdrawia, by wpisał tą komendę, to by było kit cooldown.kozaczek. Dobrze, i będziemy czyścić sobie po prostu tą zmienną, jeżeli będzie difference odpowiedni. Teraz to sobie obliczymy tak, set remaining. Remaining to będzie lokalna zmienna. Lokalna, żeby nie zaśmiecać sobie storage'u.
Ustawiamy sobie lokalną zmienną remaining na różnicę pomiędzy datą z czasu wpisania komendy a datą, która jest ustawiona w kitcooldown.player. Czyli jeżeli na przykład kitcooldown.player zostało ustawione 10 sekund temu, 10 sekund przed wpisaniem tej komendy, to różnica pomiędzy datami będzie 10 sekund. Ok. Teraz zrobimy sobie if remaining is higher than cooldown, clear kit cooldown player. Podzielimy sobie to w taki sposób. I tutaj dodajemy teraz else, czyli jeżeli spełnia nam się ten wymóg, że minęło te 10 sekund co najmniej, to kit cooldown player jest na nowo ustawiany, dostajemy dirta. I dajemy teraz else, w innym wypadku wyświetlimy graczowi po prostu, ile jeszcze zostało. Ustawiamy sobie lokalną zmienną a na cooldown i odejmujemy od niej pozostałe sekundy, czyli remove from a i send zostało ci np a 7 cooldown. Damy sobie tutaj taki żółty uśmieszek, bo dlaczego by nie, albo nawet zielony może być. SK reload cooldown dwon down. To powinno chyba nawet działać. Zostało ci 0 seconds cooldownu. No tak, is not set kit cooldown player. A dlaczego? Dlatego. Wzięliśmy sobie kit. Trochę przespamię, żeby było widać. Nie ustawiłem wiadomości przy odebraniu kitu, trochę ten słabo widać. Ale w każdym razie, no to zadziałało. Hop, mamy tutaj nasz super kit VIP-owski. Możemy... Nie wiem w sumie, co możemy. W każdym razie dotarliśmy do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że w miarę dobrze wytłumaczyłem to, co robię na ekranie. Jak już mówiłem, to trzeci raz to nagrywam, także no trochę zdekoncentrowany byłem.
Za co oczywiście bardzo przepraszam. To tyle. Dalsze odcinki ze skrypta oczywiście będą się pojawiać, serii nie porzucam. No, jeżeli chcielibyście, żebym bardziej tłumaczył to, co robię na ekranie, w notepadzie, to dajcie mi znać w komentarzach i postaram się rzeczywiście jeszcze dokładniej to opisywać, chociaż wydawało mi się, że w miarę dało się podążać za tym, co mówię. W każdym razie znowu. Tak czy siak, dobiegliśmy do końca tego odcinka. Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym materiale. Bye.